Migrena, chore nerwy, melancholia. Opowiem Państwu o tym, z czym zmagali się bohaterowie Lalki Bolesława Prusa i jak postrzegamy te choroby współcześnie. Lalka to powieść, którą można by omawiać cały semestr, na wiele sposobów, zarówno od strony formy, jak i treści. Pod wieloma względami jest to powieść po prostu nowatorska. W całości została wydana w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku, a więc na przełomie epok pozytywizmu i Młodej Polski. W momencie, kiedy wczesne ideały pozytywistyczne zostały już poddane pewnej weryfikacji, pojawiły się głosy rozczarowania. Zmieniała się także sama literatura, ewoluując w kierunku prozy modernistycznej. Pogłębił się obraz psychologiczny postaci. Były one bardziej skomplikowane, mniej przewidywalne, a kwestie ideologiczne, do tej pory wykładane tak niejako wprost, zostały wyłożone dyskursywnie, to znaczy wkładane w wypowiedzi bohaterów, pokazane jako ich poglądy wymieniane w dialogach. Przy takiej pobieżnej lekturze wiele formalnych aspektów powieści może umknąć, a wielowątkowa całość może się jawić jako chaotyczna i niespójna. I tak też Lalka była odbierana przez pierwszych czytelników i krytyków, którzy stwierdzili, że jest to powieść po prostu źle zrobiona. Tymczasem Lalka zyskuje przy bliższym poznaniu i przy każdej kolejnej lekturze. Proponuję, abyśmy dziś spojrzeli na Lalkę nieco inaczej, od strony medycznej, a konkretnie, żebyśmy się zastanowili nad słownictwem medycznym. Zobaczymy, jakie nazwy chorób pojawiają się w Lalce, na co chorują główni bohaterowie, jakie choroby dostrzegają w swoim najbliższym otoczeniu i w społeczeństwie i jak te choroby są przedstawione w powieści. Chciałabym też, abyśmy tekst lektury przenieśli do naszego tu i teraz, abyśmy zobaczyli, jak migrena panny Izabeli czy stan psychiczny Stanisława Wokulskiego są klasyfikowane i opisywane współcześnie przez medycynę i jak my sami mówimy o tych chorobach. Czy język się zmienił? Czy przez te sto trzydzieści lat rozwoju medycyny, który nastąpił od czasu opublikowania powieści, coś się zmieniło w naszym postrzeganiu i w naszym sposobie mówienia o pewnych chorobach? Będzie to oczywiście wybór, bo nie sposób powiedzieć o wszystkim, ale mam nadzieję, że uda mi się Państwa zainspirować, zachęcić do własnych poszukiwań, do interpretacji i po prostu do rozmyślań. W okresie pozytywizmu, w którym teraz jesteśmy, na wyobraźnię filozofów, psychologów i socjologów oddziaływała fizjologia żywego organizmu. Zbiorowość ludzką, społeczeństwo postrzegano jako żywy organizm, a fizjologia tego żywego, zdrowego organizmu była modelem funkcjonowania zdrowego organizmu społecznego. Zdrowego to znaczy aktywnego, rozwijającego się, takiego, w którym wszystkie elementy sprawnie ze sobą współdziałają.
I analogicznie rozmaite problemy społeczne były postrzegane jako choroby, które trawią tenże organizm społeczny. Nie dziwi fakt, że w refleksjach Bolesława Prusa bardzo często pojawiały się tematy zdrowia i choroby, chorób fizycznych, a szczególnie chorób psychicznych. Prus śledził nowinki z tej dziedziny i omawiał je między innymi na łamach kronik tygodniowych. W jednej z nich na podstawie broszury medycznej o chorobach nerwowych wymienił przyczyny nerwic, które trawią wszystkie warstwy społeczeństwa polskiego. Do tych przyczyn zaliczył między innymi pracoholizm, kłopoty finansowe, niepewność jutra, problemy rodzinne, ale też staropanieństwo i nadużywanie pewnych używek, tytoniu, alkoholu, także kawy i herbaty. I czy to nie brzmi nam znajomo? Czy my współcześnie nie mierzymy się z podobnymi problemami i czy te problemy nierzadko nas nie przerastają? Prus pilnie obserwował polskie społeczeństwo. W pewnym momencie stwierdził, że wszyscy w mniejszym czy większym stopniu chorujemy na nerwy. Dziś mówimy ogólnie o problemach ze zdrowiem psychicznym, ale w drugiej połowie dziewiętnastego wieku mówiło się właśnie o chorych nerwach. Obłęd, szaleństwo, biedne, chore nerwy, chore społeczeństwo. Takie wyrażenia powracają u Prusa wielokrotnie. I znowu możemy sami siebie zapytać, czy my współcześnie nie słyszymy podobnych sformułowań? Chory kraj, chore społeczeństwo, chora służba zdrowia, wirus ideologii. Ta metafora, która ukazuje oceniane przez nas negatywnie zjawiska jako chorobę, jest bardzo żywa, jest nadal produktywna, jest też bardzo mocna, oddziałuje na wyobraźnię, budzi emocje, jest wyrazista. A kiedy jest stosowana nieroztropnie, może wywoływać groźne konsekwencje. Wróćmy jednak do lalki i realiów drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Jest to niezwykle intensywny czas. Czas rewolucji przemysłowej, czas odkryć naukowych i technicznych, a także czas niesamowitego rozwoju medycyny. Jeżeli chodzi o takie największe osiągnięcia medyczne z tego okresu, należałoby tu wymienić przede wszystkim odkrycie środków znieczulających pacjentów podczas operacji chirurgicznych, odkrycie niedostrzegalnych dotąd gołym okiem mikrobów odpowiedzialnych za wiele chorób i infekcji i także wynalezienie antyseptyki, czyli sposobów zabezpieczania ran pooperacyjnych przed zakażeniami bardzo groźnymi dla życia. Wspomniałabym tutaj także o znacznie posuniętym opisie budowy i funkcjonowania ludzkiego mózgu. Ale druga połowa dziewiętnastego wieku to także czas napływu ludności do miast, tworzenia się warstwy mieszczańskiej i także czas szerzenia się chorób społecznych, którym sprzyjały warunki nędzy, głodu i braku higieny. I te wszystkie zjawiska mają swoje odzwierciedlenie w lalce. Przypomnijmy sobie na przykład spacer Wokulskiego po Powiślu.
Było tu kilku drzemiących na słońcu pijaków czy złodziei, dwie śmieciarki i jedna kochająca się para, złożona z trędowatej kobiety i suchotniczego mężczyzny, który nie miał nosa. Zdawało się, że to nie ludzie, ale widma ukrytych tutaj chorób. W lalce znajdziemy wiele wzmianek o chorobach znanych w dziewiętnastym wieku. Są one wymienione wprost z nazwy albo jedynie zasugerowane poprzez opis typowych objawów albo stosowanych leków. I są to między innymi takie choroby fizyczne, te, które dotyczą ciała, jak trąd, suchoty, czyli gruźlica, syfilis, inaczej kiła, żółta febra, kamienie nerkowe, choroby wywołane przez pasożyty, na przykład przez tasiemca, a także tyfus, dżuma, wspomniana epidemia jako morowa zaraza, problemy z układem krążenia, w tym wady serca, apopleksja, czyli udar mózgu, na który zmarł Tomasz Łęcki, czy bolak, takie pochodzące z gwary określenie bolesnego wrzodu, na który uskarżał się w pamiętniku stary subiekt. Ale szczególne miejsce w powieści Prusa zajmują choroby o podłożu neurologicznym i psychologicznym. Wiele postaci ma w jakimś stopniu chore nerwy. Ci bohaterowie są cały czas podirytowani, czymś się denerwują, mają jakieś lęki, targają nimi sprzeczne emocje, załamują się nerwowo. Zainteresowanym polecam bardzo serdecznie opracowanie Jana Tomkowskiego pod tytułem Neurotyczni bohaterowie powieści Prusa. Tekst dostępny jest w internecie, bez problemu można do niego dotrzeć, a zawiera bardzo szczegółowy opis kondycji psychicznej głównych bohaterów powieści. Skoro jesteśmy przy nazwach chorób, to warto wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy. Wiek dziewiętnasty to jest także czas porządkowania przez lekarzy polskiej terminologii medycznej, czyli usystematyzowanego nazewnictwa chorób. Przypomnijmy może, że terminy to jest taki specyficzny typ słownictwa o bardzo szczegółowym znaczeniu i bardzo zawężonym zakresie użycia, stosowane w obrębie danej dyscypliny, najczęściej przez specjalistów w tej dziedzinie. Terminy tworzą terminologię. To porządkowanie słownictwa medycznego w dziewiętnastym wieku polegało z jednej strony na tworzeniu polskich odpowiedników wyrażeń obcojęzycznych pochodzących głównie z greki i łaciny, a z drugiej strony na ujednolicaniu określeń stosowanych w różnych ośrodkach medycznych w Polsce, a do największych zaliczały się Warszawa, Kraków, Poznań i Lwów. I co ciekawe, w poszukiwaniu tych rodzimych, naszych, polskich odpowiedników lekarze sięgali do języka potocznego, do gwar, do archaizmów, szukali określeń, które będą obrazowe i będą bliskie doświadczeniu zwykłego człowieka. Podam teraz parę przykładów.
Angina była przetłumaczona jako ślinogosz, a gastritis, czyli zapalenie żołądka, było przetłumaczone jako żołądkogosz. Widać zatem, że tutaj człon itis oznaczający zapalenie był przełożony bezpośrednio na cząstkę gosz, która ma się odnosić do doświadczenia palenia i gorąca. I muszę przyznać, że angina po polsku przetłumaczona na ślinogosz trafia w punkt. No? Bo jest to ta choroba, kiedy samo przełykanie śliny powoduje, że płonie nam gardło. Inny przykład to neuropatia, czyli zapalenie nerwów obwodowych, i enteropatia, czyli zapalenie jelita cienkiego. Te obce nazwy były przetłumaczone jako nerwocierp i kiszkocierp, czyli tak jakby cierpienie nerwów i cierpienie kiszek. Czyli ten obcy człon patia zastąpiono taki bardziej, bardziej rodzimym odpowiednikiem cierp, który rzeczywiście nawiązuje do pewnych bolesnych odczuć, które towarzyszą tej chorobie. Oczywiście wiele z tych propozycji nie przetrwało do dzisiaj. Nie przyjęły się i dziś ich nie używamy. Ale na pewno każdy z nas spotkał się z jakimiś chorobami, także współcześnie, które funkcjonują pod wieloma nazwami. Na przykład jedna z chorób górnego układu oddechowego, polegająca na bardzo duszącym, silnym kaszlu, może być nazwana albo kokluszem z języka francuskiego, albo krztuścem. Krztusiec to nasz rodzimy odpowiednik, który znowu jest bardzo obrazowy i od razu wybija na pierwszy plan to, że przy tym silnym kaszlu człowiek po prostu się krztusi. Ale znowu wróćmy do lalki i przyjrzyjmy się dwóm chorobom, które są opisane w powieści. Będzie to migrena panny Izabeli i melancholia Stanisława Wokulskiego. Z lalki wyłania się obraz arystokratki z migreną. Jest taka scena w domu Łęckich przy stole, kiedy panna Izabela nagle blednie, widelec wypada jej z rąk, chwyta czoło i oznajmia, że ma właśnie atak migreny. Przez godzinę czuła, że nadejdzie i właśnie oto się stało. Wychodzi z jadalni, przechodzi do swojego pokoju, kładzie się na szezlongu, oczywiście, i zaczyna rozmyślać. Jej duszę targają gniew, żal, smutek. Przez te myśli nie może długo zasnąć, następnego dnia śpi do południa, a przed obiadem wybiera się na spacer. Troszkę podobną bohaterką jest Emilia Korczyńska z powieści Nad Niemnem Elizy Orzeszkowej. Ta bohaterka uskarża się na wiele do, dolegliwości. Cierpi między innymi na migrenę i globus hystericus, a ten ostatni wymienia nawet sama z nazwy. Globus hystericus niekiedy jest mylnie utożsamiany z migreną. Jest to choroba o podłożu nerwicowym, która polega na tym, że mamy uczucie obecności jakiegoś ciała obcego w gardle albo przełyku. Czytając Nad Niemnem, zwłaszcza te sceny z panną Emilią, można odnieść wrażenie, że ona uwielbia przeżywać swoje choroby.
Z wielką gracją zażywa proszek bromowy i popija wodą z kryształowej szklanki. Jest w tym niezwykle wytworna. I teraz można się zastanowić, czy taki obraz literacki, następnie sfilmowany i powielany wielokrotnie, nie przyczynił się w jakimś stopniu do utrwalenia stereotypowego wyobrażenia na temat migreny. Taki stereotyp, który pokutuje do dziś, głosi, że migrena to jest choroba elitarna, że dotyczy głównie kobiet i to tych z wyższych sfer, takich księżniczek, które nie mają nic do roboty, tylko wydziwiają, a dodatkowo mają skłonności do innych zaburzeń psychicznych, zwłaszcza do histerii. Kiedyś potocznie nazywanej wędrującą macicą, dziś jest to zaburzenie zaliczane do zaburzeń dysocjacyjnych. Tymczasem wiedza medyczna mówi zupełnie coś innego. Migrena to nie jest ból głowy. Migrena to jest długotrwała, przewlekła i nieuleczalna choroba neurologiczna, która dotyczy każdego, niezależnie od wieku, płci i pochodzenia. Tylko że niestety nie jest rozpoznana dokładnie jej patogeneza, czyli przyczyna. A skoro nie znamy przyczyny, to sobie lubimy dopowiadać. Ta choroba jest tajemnicza, a my nie lubimy takich tajemniczych, niewyjaśnionych kwestii. Więc tego typu choroby, te najbardziej tajemnicze, są najbardziej podatne na wpływ potocznych wyobrażeń, bo my chcemy ją jakoś rozpoznać, chcemy ją sobie jakoś sklasyfikować. Przejdźmy do Stanisława Wokulskiego, postaci bardzo skomplikowanej, którą poznajemy w powieści dzięki bardzo złożonym technikom narracyjnym, dzięki mowie pozornie zależnej, dzięki elementom monologu wewnętrznego. Prus pokazuje nam nie tylko losy tego bohatera, ale także pozwala nam zajrzeć do jego wnętrza, poznać jego najgłębsze przemyślenia, jego lęki, kompleksy, pragnienia. I bohater sam jakby ma świadomość swojego stanu. Stwierdza, że choruje na melancholię. Podczas spaceru po Powiślu myśli z uśmiechem. Gdybym tu przyszedł w nocy, na pewno wyleczyliby mnie z melancholii. Jutro już spoczywałbym pod tymi śmieciami. Czyli w jego mniemaniu lekiem na melancholię była po prostu śmierć. To, co w dziewiętnastym wieku było nazywane melancholią z języka greckiego, słowo miało oznaczać czarną żółć, albo posępnicą, to już kolejny nasz rodzimy odpowiednik, znowu bardzo obrazowy, dziś lekarze nazwą depresją. Ten stan psychiczny człowieka, rozpoznany już bardzo dawno temu, wiele lat przed naszą erą, od początku był utożsamiany z takim przeżywaniem smutku, przygnębienia, z zaburzeniami łaknienia i snu.
Przez lata ten stan psychiczny był coraz bardziej rozpoznawany, coraz lepiej opisany, a w końcu sklasyfikowano chorobę. Tylko że znowu nadal nie znano jej przyczyny. Przyczyny depresji upatrywano w oddziaływaniu sił nadprzyrodzonych. Osoby chore wcale nie były poddawane leczeniu, nie wysyłano ich na psychoterapię, nie podawano żadnych leków. A tych chorych, u których depresja łączyła się z manią, w chorobie, którą dziś znamy pod nazwą afektywnej dwubiegunowej, izolowano od społeczeństwa, zamykano w azylach i przykuwano do ścian. Sposób myślenia o depresji, o melancholii tamtejszej zmienił się dopiero na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Także mając to na uwadze, możemy stwierdzić, że Wokulski miewa stany depresyjne, które przeplatają się z okresami bardziej wzmożonej aktywności. Scena na dworcu w Skierniewicach może być właściwie uznana za taki jeden z najsilniejszych epizodów jego choroby. Wokulski rozczarowuje się Izabelą i rozczarowuje się kobietami w ogóle. Dochodzi do wniosku, że naturę kobiecą powinien poznawać nie z romantycznych wierszy Mickiewiczów czy Słowackich, tylko ze statystyki, która uczy, że każdy biały anioł jest w dziesiątej części prostytutką. Wokulskiemu ciąży dusza, z serca wypływają mrok, żal i smutek. Zauważmy, jakimi słowami opisywane jest to, co przeżywa główny bohater. Na dworcu w Skierniewicach następuje taka chwila, kiedy Wokulski zamyka oczy i ze słowami na ustach Boże, bądź miłościw, rzuca się pod pociąg. W ostatniej chwili ratuje go dróżnik Wysocki, prosty człowiek, a Wokulski doznaje jakiegoś przesilenia, absolutnie skrajnego przeżycia. I dla mnie osobiście ten fragment jest najbardziej poruszający w całej powieści. Był bardzo zmęczony, więc usiadł na ziemi obok dzikiej gruszki, co w tym miejscu rosła, nie większa od dziecka. W tym czasie wiał wiatr i poruszał listkami drzewa, wywołując szelesty, które nie wiadomo skąd przypominały Wokulskiemu dawne lata. Gdzie moje szczęście? Pomyślał. Uczuł ściskanie w piersiach, które stopniowo doszło do gardła. Chciał odetchnąć, lecz nie mógł. Myślał, że się dusi i objął rękoma drzewko, które wciąż szeleściło. Umieram, zawołał. Zdawało mu się, że go krew zalewa, że mu pękają piersi. Wił się z bólu i nagle zaniósł się od płaczu. Boże miłosierny, powtarzał wśród łkań. Dróżnik przypełznął do niego i ostrożnie wsunął mu rękę pod głowę. Płacz, wielmożny panie, płacz i wzywaj boskiego imienia. Co tam, wielmożny panie, dostatki, co największe skarby? Wszystko człowieka zawodzi, tylko jeden Bóg nie zawiedzie.
Wokulski przytulił twarz do ziemi. Zdawało mu się, że z każdą łzą spada mu z serca jakiś ból, jakiś zawód i rozpacz. Wykolejona myśl poczęła układać się do równowagi. Już zdawał sobie sprawę z tego, co robił i już zrozumiał, że w chwili nieszczęścia, kiedy go wszystko zdradziło, jeszcze pozostała mu wierną ziemia, prosty człowiek i Bóg. I potem następuje rozdział zatytułowany Dusza w letargu, na który w zasadzie można by spojrzeć jako na kliniczny opis stanu depresji. Jest tam apatia, jest zmęczenie, jest jakaś taka bezwolność, poczucie pustki, zaburzenia rytmu dnia i nocy, zaburzenia snu. Wokulski myśli o śmierci, chciałby zapaść się w studni, żeby przygniotły go kamienie. Czuje ból duszy, a jego myśli fruną w stronę lektur, które do tej pory kształtowały jego osobowość. I w takim stanie odwiedza go doktor Schumann. Rozpoznaje u Wokulskiego neurastenię i chce go leczyć. Dodajmy tutaj, że neurastenia to jest rodzaj nerwicy, objawiającej się przede wszystkim takim chronicznym zmęczeniem. A sam termin do psychiatrii został wprowadzony w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku, a więc dziesięć lat przed czasem akcji powieści. Wokulski odpowiada przyjacielowi: czy możesz wyjąć człowiekowi jego mózg i włożyć na to miejsce inny? To jest dla mnie bardzo ciekawy fragment, w którym widać, że w lalce mamy naprawdę bardzo świeże, jak na tamte czasy, fakty medyczne. Wokulski lokalizuje przyczynę swojego stanu nie w duszy, nie w sercu, nie w siłach nadprzyrodzonych, tylko w swoim własnym mózgu. Dzisiaj możemy zauważyć, że medyczny termin depresja zaczyna przenikać do języka potocznego, do języka ogólnego i w nim zaczyna nabierać nieco innego znaczenia. To już nie jest poważna choroba psychiczna, tylko stan obniżenia nastroju, smutek, taki psychicznie gorszy dzień. Mówimy na przykład, że dopadła mnie depresja, mam dzisiaj depresję, mam doła. Skutek tego jest taki, że medyczny termin depresja w odbiorze społecznym zaczyna nieco słabnąć, a choroba bywa deprecjonowana. Bo wydaje nam się, że skoro każdy z nas był kiedyś smutny, to dobrze rozumiemy, co czuje osoba chora na depresję i możemy ją pocieszyć. A to nieprawda. Takie podejście jest bardzo krzywdzące dla osób chorych i może je wpędzić w poczucie winy, bo one nie są w stanie same się pocieszyć. Potrzebują specjalistycznej pomocy, leczenia i długotrwałej terapii. Warto mieć tego świadomość. Warto choćby spróbować zapoznać się z naukowymi czy popularno-naukowymi opracowaniami na temat depresji, choroby, która dotyczy nie tylko dorosłych, ale także młodzież i coraz częściej dzieci. I nazywana jest chorobą cywilizacyjną dwudziestego pierwszego wieku. Warto sięgać po to, żeby wiedzieć, jak pomóc innym lub samemu sobie, gdyby zdarzyło się to, co przytrafiło się Stachowi Wokulskiemu. Bo im więcej wiemy, tym mniej pozostaje miejsca na domysły i mity.
Na koniec chciałabym zachęcić Państwa do lektury kilku książek, które otworzą nam głowę na nowe horyzonty, na nowe konteksty, w których można widzieć nasze szkolne lektury. Nie tylko te dziewiętnastowieczne, ale także późniejsze i te całkiem współczesne. Pierwszą książkę to eseje Susan Sontag Choroba jako metafora i AIDS i jego metafory. Jest to absolutny klasyk, jeżeli chodzi o temat choroby i metafory, o temat języka, jakim mówimy o chorobach, o ludziach chorych i języka, którym tworzymy mity na temat tych chorób. Drugą książką jest opracowanie Moniki Ładoń Choroba jako literatura, studia maladyczne. Autorka polemizuje z Sontag i przedstawia swoje własne interpretacje utworów literackich i dzienników pisarzy, którzy sami zmagali się z ciężkimi chorobami, z nowotworem, z gruźlicą i z zawałem. I na koniec, aby poszerzyć sobie wiedzę na temat epoki, na temat dziewiętnastego i dwudziestego wieku, gorąco polecam książki Jurgena Thorwalda. Stulecie chirurgów, o rozwoju, niesamowitym rozwoju chirurgii, jaki nastąpił od drugiej połowy dziewiętnastego wieku, i Kruchy dom duszy, książka o pionierach neurochirurgii, o ludziach, którzy jako pierwsi odważyli się badać i operować ludzki mózg. Dla Olgi Tokarczuk Lalka to jedna z najważniejszych książek, które ukształtowały ją jako pisarkę. Według niej ta książka nigdy nie straci swojej aktualności, bo jest to dzieło uniwersalne. Wszystko, co się w niej wydarzyło, mogłoby przydarzyć się także nam współcześnie. Dlatego czytajmy Lalkę, choćby całe życie, i szukajmy w niej odpowiedzi na dręczące nas pytania. Gorąco do tego zachęcam.